Do Krakowa zostałem przeniesiony przez księdza arcybiskupa Baziaka w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku do parafii świętego Floriana z obowiązkiem uczenia w trzech szkołach dla głuchoniemych oraz prowadzenia duszpasterstwa głuchoniemych. W parafii świętego Floriana był organistą pan Alojzy Poziorski, który zapalił mnie miłością do muzyki poważnej i w każdy piątek chodziłem przez sześć lat do filharmonii na koncerty, a potem razem z nim chodziłem na zaplecze, żeby pogratulować solistom występującym w czasie tych koncertów. I tak zaczęła się znajomość, a potem przyjaźń z muzykami. Potem gromadziliśmy się, modliliśmy się, rozmawialiśmy na różne tematy, a potem y, robiliśmy takie spotkania z konferencjami na poszczególne tematy z zakresu religii. I tak się zaczęło duszpasterstwo artystów z muzykami. Potem przyłączyli się do tego artyści sceniczni z teatrów krakowskich, z którymi też się zaprzyjaźniłem. Niektórzy mieszkali, jak pani Polony, na terenie parafii świętego Floriana. Zasadniczo w siedemdziesiątym drugim roku oficjalnie dostałem taką nominację od księdza kardynała Wojtyły, który powiedział, no, ksiądz Jerzy należy do jedynych duszpasterzy, którzy są mianowani już po latach pracy w danych środowiskach, jak na przykład wśród głuchoniemych, czy teraz wśród artystów. I kiedy zapragnąłem być proboszczem i o to prosiłem księdza kardynała Wojtyłę, to powiedział, dobrze, zamianuję księdza proboszczem, ale z prośbą, żeby te dwa duszpasterstwa przynajmniej prowadził cały czas dalej, duszpasterstwo artystów, duszpasterstwo głuchych. I napisał to w dokumencie nominacyjnym na proboszcza i dziekana w parafii Najświętszego Salwatora. Kiedy był biskupem ksiądz Karol Wojtyła, pewnego dnia poprosiłem go, żeby przyszedł na opłatek artystów, a mówi, to ja was zapraszam do siebie. I ta grupa przyszła, nieliczna, około trzydziestu osób. Bardzo był zadowolony, bo artyści deklamowali poezję Norwida. On mówił też razem z nimi, bo znał Norwida wspaniale i lubiał go.
Śpiewali, grali, a sam jako poeta, jako aktor czuły był na piękno bardzo i przyprowadzałem mu artystów, którzy uprzyjemniali mu ten trudny żywot arcybiskupa krakowskiego w owych czasach komunistycznych. Ksiądz kardynał Wojtyła jako artysta sam darzył niezwykłym sentymentem wszystkich artystów i doceniał właśnie wszystkie rodzaje sztuki. I uważał, że to wszystko okraszone religią ma dopiero głębię prawdziwą, jak podkreślał, że bez Chrystusa człowiek się nie może zrozumieć, kim właściwie jest. Tak samo i artysta w obliczu Boga, dopiero właśnie tego największego artysty, który stworzył tak piękny świat, dopiero się też odnajduje prawdziwy artysta i tworzy się prawdziwą sztukę.
Aktorzy, artyści go kochają i lubią, ponieważ on potrafi do nich mówić ich językiem, nienapuszonym, naturalnym, z poczuciem humoru, z przymrużeniem oka. Także i jego y, słowo Boże i jego słowo prywatne tak pięknie się przeplatają, że jest wszędzie mile i czule witany na wszystkich spotkaniach, koncertach i, i wydarzeniach.
Jaka była pierwsza rola księdza w teatrze?
A w teatrzyku to byłem grzybem, muchomorem. Eee, a w ogóle, no to nie miałem szczęścia, bo urodziłem się bardzo brzydki, pomarszczony, także mamusia w ogóle bała się pokazać mnie tatusiowi. Eee, ale potem w miarę lat te marszki znikają, także prawie teraz już nie mam żadnych zmarszczek.
Lepiej mieć wcześniej niż teraz.
<laughs>
No ale księdzu została ta dobroć i hojność dla artysty.
Kocham artystów.
Ale nie tylko artystów. Byłem kiedyś u księdza.
Tak.
To było piękne. Przychodzi jakiś tam Stasiu, nie?
Tak.
Pod oknem i mówi, proszę księdza. Ksiądz otwiera okno i mówi, Stasiu, ja już nie mam pieniędzy, ja jestem na emeryturze. Ale proszę księdza, ja się ogoliłem, umyłem.
Eee, eee,
I ksiądz mu oczywiście rzucił z okna.
Tak, tak, tak. Czekali tam na dziedzińcu zawsze, tak.
Tak, tak.
Kardynał Wojtyła lubiał, jak się opowiadało wice, jakieś żarty, ale sam nigdy nie opowiadał.
O!
Natomiast o nim też są różne śmieszne historie. Między innymi jak został biskupem, przyjechał do Wadowic, żeby odprawić pierwszą mszę jako biskup. No a potem był obiad, on siedział przy stole w fioletowej sutannie i gosposia podawała mięso na drugie danie, ale Na tym półmisku nalała bardzo dużo sosu i kiedy podawała biskupowi, wtedy wylała mu na rękaw. Biskup Wojtyła popatrzył i pomyślał sobie, no, trzeba do Rzymu pojechać po nową sutannę, bo w Polsce takiego materiału nie było. Gosposia, widząc, że jest zmartwiony, mówi, niech się ksiądz biskup nie martwi, mam jeszcze dużo sosu. <laughs> Mój ojciec, jako nauczyciel, nie tylko uczył tam historii polskiego i rosyjskiego, i śpiewu, i gimnastyki, ale też i zbierał pieśni ludowe i przyśpiewki, które właśnie wydali z okazji y, jakiegoś tam jubileuszu moich rodziców, którzy właśnie na tyle szkoły y, w Strękoborzycach tu są, które nosi imię moich rodziców Alicji i Franciszka Bryłów, jak również w Brzesku Nowym, gdzie pani Zawiślak Dolny śpiewała też, koncertowała pani Ewa również. Pamiętam jedną tylko taką piosenkę. Leciał pies bez łowiec, łogunem wywijo, pewnie nie żonaty, wesoło wesnyjo. Łojdana, <laughs> łojdana, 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 łojdana. <laughs> Taka ludowa piosenka. Ja też właśnie miałem zacięcie takie w młodości poetyckiej, pisałem wiersze i niedawno właśnie znalazłem taki ten oryginalny zeszycik, w którym właśnie pisałem te pieśni, które zatytułowałem Versus, bo uczyłem się łaciny przez cztery lata w gimnazjum, dwa lata w liceum, dwa lata na uniwersytecie. No i właśnie te wierszyki takie są ładne, nawet w którymś tam roku, może tu data jest, prze, zobacz, w czterdziestym trzecim bodajże. No miałem piętnaście lat.
Tak, tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci.
piętnaście lat miałem. Zmierzch jesienny. Cichy jesienny zmierzch otulił wszystko już. Mgła lekka jak biały puch płynie nad ziemią tuż. Cicho szemrzące trawy i liście szeleszczące drżą ze strachu i obawy. Kiedyż nastanie słońce? Lecz cóż nam teraz po słońcu, myślą zrozpaczone, choćby świeciło przy końcu, nie minie co przeznaczone. Zła zima już się przybliża i marznąć przez nią będziemy. Jednym radosnym wspomnieniem jest myśl o letniej zieleni. Więc cicho szumiąc, łkają, ronią rzęsiste łzy. Czy zimę szczęśliwie przetrwają, bo okres to bardzo zły.
Nasz lajkonik, ten lajkonik, po Krakowie ciągle goni. Lajkoniku, laj, laj, poprzez cały kraj, kraj. Lajkoniku, laj, laj, poprzez cały kraj. Lajkoniku, laj, laj, poprzez cały kraj, kraj. Lajkoniku, laj, laj, poprzez cały kraj.
Ten nasz kochany Kraków z Wawelu wyżyny,
Z Wawelu wyżyny,
daleko spogląda na polskie równiny.
Daleko spogląda na polskie równiny. Lajkonik, ten lajkonik, po Krakowie ciągle goni. Lajkoniku, laj, laj, poprzez cały kraj, kraj. Lajkoniku, laj, laj, poprzez cały kraj. Lajkoniku, laj, laj, poprzez cały kraj, kraj. Lajkoniku, laj, laj, poprzez cały kraj.